Na taką randkę powinna się wybrać każda para, która bierze się za ślubne przygotowania. Wybierzcie spokojny wieczór w zaciszu waszego domu. Włączcie relaksującą muzykę, zapalcie aromatyczne świece, przygotujcie pyszne przekąski, napełnijcie kieliszki ulubionym drinkiem i zacznijcie pierwszą rozmowę o ślubnych przygotowaniach. A ta powinna być zaskakująco szczegółowa i szczera. To jest ten moment, w którym powinniście sobie opowiedzieć o swoich marzeniach, priorytetach, ale także o weselnych cringe'ach, ikach i generalnie słabych pomysłach, których byliście świadkami. Workbook Jak przygotować się do organizacji ślubu i wesela przeprowadzi Was przez tę rozmowę krok po kroku, nie pozwoli popłynąć w dygresję oraz zostawi Was ze wspólną, wymarzoną i konkretną wizją tego wyjątkowego dnia, która będzie Wam towarzyszyć w każdym momencie ślubnych przygotowań, oszczędzając Wasz czas, pieniądze i chroniąc przed stresem. Nie mam wątpliwości,